Jestem nauczycielem akademickim, uczę studentów chemii. Nie podobała mi się moja prawa strona przede wszystkim zębów. Miałam jeden ząb tak dość mocno obrócony, tak wystawał sobie. Tak naprawdę to mój facet znalazł w internecie i on pierwszy właśnie zaproponował, żebyśmy może zmienili dentystę, bo mieliśmy takiego starszego pana, który już troszeczkę nie nadążał z tym, co się obecnie dzieje, więc stwierdziliśmy, że zmieniamy i pierwsza wizyta tutaj to było takie wow, jak na statku kosmicznym po prostu i stwierdziliśmy, że tak, to jest to miejsce, gdzie nie boimy się chodzić do dentysty. Na początku miałam standardowy aparat, nosiłam go chyba ponad 2 lata. Potem jeszcze przez jakiś czas nosiłam nakładki, które tak miały taki ostatni szlif nałożyć na to wszystko. No i potem było już takie bardziej dbanie o estetykę, czyli jeszcze wybielanie, cała taka procedura. I no, chyba zamknęło się to w 3 latach, tak mi się wydaje. Na pewno uśmiecham się szerzej, bo właśnie zawsze miałam taką tendencję, żeby tak ten uśmiech był taki powściągliwy ze względu na ten jeden ząb, który tam gdzieś cały czas w głowie miałam, że on mi tak się brzydko układa. A teraz po prostu od piątki do piątki, tak jak to się mówi. Było śmiesznie, bo po zdjęciu aparatu te zęby mi się wydawały takie dziwne. <laughs> Nie, ale jak już się potem oswoiłam, to było naprawdę super. I tak jak ja nie mam tendencji do biegania do lustra tak przez pierwsze <laughs> 2 dni, gdzie tylko było można, to od razu naprawdę starałam się co chwilę zaglądać i podglądać, że te zęby tak faktycznie są jak powinny.